No i mamy kolejnego napastnika. Dobrze, że trener zdecydował się na tę zmianę, bo trzeba jak najszybciej odrabiać straty.
Dla widowiska to świetnie, będziemy mieli jeszcze zaciętą walkę o zwycięstwo.
Ryzykowna, ale udana interwencja. Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. Ładnie dograł. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Mają szansę na kontratak. Dobra pozycja do oddania strzału. Wojciech Szczęsny. Świetne podanie. Nie stworzyli, nie wierzę, zdołał obronić ten strzał.
W końcu przypomniał sobie, na czym polega fach golkipera.
Czeka teraz na partnerów. Groźnie, ale zdążyli na czas. Skutecznie dograł do kolegi. Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku? Znakomicie ze skrzydła, głową w kierunku bramki. Blisko pole karne, może strzelać. Wojciech Szczęsny. Grać dalej, pokazuje arbiter, stosując przywilej korzyści. Barca przy piłce. Walcott. No i mamy przejęcie po kolejnym niecelnym podaniu. No z tak daleka nie da się zaskoczyć bramkarza. Ech, ależ mało brakowało. Neuer. Wojciech Szczęsny. Dostaje wsparcie. Koniec ataku, drużyna przeciwna przy piłce. Walcott. Ależ walczą o piłkę. Tonew. Piłkarz Barcelony nieczysto zatrzymał rywala. No uderzenie jest bardzo... Coś niesamowitego, ale obrona! Blisko już do bramki. Czy to będzie strzelał? Nieudany strzał, za bardzo w bok.
Nieczysto uderzył.
Wznowienie gry przez bramkarza Barcelony. Czy to Zdecydował się na strzał. Mamy bramkę, proszę państwa! Rywal zdobywa gola i mamy remis w tym spotkaniu.
Ale jeszcze do końca meczu jest naprawdę sporo czasu.
Wojciech Szczęsny. Valdes. Teraz Łukasz Podolski. Fabiański. Wojciech Szczęsny. Jest szansa! No Włodek, kontra może była i dobra, ale widzisz, jak wykończono.
To prawda, napastnik powinien zrobić znacznie więcej.
Ależ przytomność umysłu obrońcy, brawo! Tonew. No i Łukasz Podolski. Spójrzmy, która drużyna częściej była przy piłce. Wojciech Szczęsny. Jesus. Tonew. Dobre, ofensywne wyjście. Strzela! Bramka dająca prowadzenie. No można powiedzieć wejście smoka. Wszedł z ławki rezerwowych i od razu zdobył gola. Fabiański. Wojciech Szczęsny. No, ślizgiem próbuje odebrać piłkę. Spójrz, uderzenie. Nie złapał tej piłki. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Szansa! Mocne uderzenie głową. Sędzia pokazuje rzut rożny dla Barcelony. Zagrał piłkę głową. Wybija, ale piłka wciąż w polu. Piłka minęła linię końcową i grę wznowi bramkarz. Tonew. Valdes. Wojciech Szczęsny. Wspaniale przechwycił. Ślizgiem chce przerwać akcję. Mają w tej chwili szansę na kontrę. Zobaczmy. Ma do kogo zagrać. Piłka chodzi jak po sznurku. Czy strzela? Ależ pięknie! Jak tak dalej pójdzie, to
Będzie niewesoło. Kiedyś mówiło się szmaciarz, no dzisiaj będę bardziej dla niego taktowny, powiem betoniarz.
No zobaczymy, co przyniesie ten ślizg. Przy piłce Podolski. Piłka zagrana do bramkarza, nie podoba się to publiczności. Fantastyczna interwencja, stanął na wysokości zadania. No, wyraźnie spalony. No, udało się przejąć. Fabiański. Wojciech Szczęsny. Pięknie podał. Czy to wykorzysta? Jest okazja. Główkuje. Jest gol! Ładna bramka, co widzimy w końcówce, zmniejszają przewagę rywali do jednego gola.
Nie tylko zmniejszają przewagę bramek, ale także zmniejszają poczucie pewności. Będą teraz musieli mocno się denerwować w końcówce meczu. Niesamowite! Co się stało? Do końca meczu sekundy. Już nie będą mieli teraz szansy, aby wyrównać.
Jesus. Arbiter przerwał tę akcję Podolskiego. Spalony. Abbiati. Valdez. Jesus. Sporo bramek dziś oglądaliśmy. Spotkanie kończy się wynikiem 3-2. To nie był zwykły mecz, to była walka o prestiż.
Tak jest od zawsze, kiedy grają oba te zespoły. Sytuacje są dramatyczne.
Miło nam było komentować przebieg tego spotkania. Żegnają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.